Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Fallout 4. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w naszej bazie. Czy my możemy tutaj z kimś pogadać?
What kind of help do you need?
Well, for starters, we could use some real beds. We've been sleeping on the ground for too long.
A, czyli chcą, żebyśmy im tutaj coś wybudowali.
I'd be glad to help.
Okay, good deal. Just make sure we can sleep with a roof over our heads. Some of these old houses still look solid enough to do the trick. There's a workbench over there you can use. Give me a holler if you need anything.
You don't mind making a chair for old Mama Murphy, do you?
Can't you just use any chair?
The sight's been real exhausting lately. Got aches and pains, even when I'm lying down. I know it's odd asking for a fitted chair in this day and age, but it really helped me out, kid.
Sure, be glad to help.
Thank you.
Okej, ktoś jeszcze ma tutaj jakieś zapotrzebowanie, fotel, łóżeczka. Dobra, piesek ma budę. No to w takim razie... Tylko kurde, ja im przecież już wybudowałam tutaj łóżka, wszystko, więc nie za bardzo czaję, czego oni tutaj jeszcze ode mnie chcą. Weźmy sobie, zobaczmy na zadanka. No, od razu nam wskoczyło to zadanie, bo ja już im wcześniej wybudowałam tutaj ładny domek.
Hello, sir.
Z tobą nie chcę gadać. Gdzie jest ten drugi? A może sobie ustawię to zadanko? Okej, dobra. I tak to być powinno. Od razu mi się wtedy wyświetla. Hejo.
Sturgis.
I like it. Having a place to sleep will improve everyone's spirits. What we need now is a reliable source of clean water.
What do you mean?
Like a well. Then we don't have to keep drinking the river water. That stuff's not good for you. <laughs>
No to to też zrobiłam. Tylko bez
Sturgis.
I feel better already, knowing we have a reliable supply of clean water.
gadki z nim.
I hope you don't mind me asking for some more help, but our food supplies are running low. If we're gonna settle here, we'll need to get some crops established.
What kind of crops are you looking for?
It doesn't much matter. Potatoes, mute fruit, corn, whatever you can get to grow.
Okej, dobra, tu mamy jakiś znacznik. A, może coś mam...
Racje żywnościowe 1. A co, jedzonko tutaj też będzie? Sklepy. Bandyta. Co to za klatki? Kurde, co my tutaj będziemy mogli hodować? Jakieś stwory, potwory? Ojejku. Zasoby. Wodę ja mam. Woda jest na 6. Żywność. Tylko czy ja w ogóle... O, patrzcie, mamy mutowca. O kurde. Dobra, no to czaję. Dobra, uznajmy, że to będzie nasz ogródek. Niech będzie jeden mutowiec. Dalej mamy tylko dwie racje. O, patrzcie, owoc ora. A to chyba te, co sobie tam troszkę tak przytuliliśmy. Kurde, no nie mogę się cofnąć, bo mi tutaj ten płot wchodzi. Pyk, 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 pyk. Dobra, no chyba już powinno styknąć. Okej, no to mamy elegancko. O, chcesz przenieść przedmiot do warsztatu? Nie. Wyjdź. Chodźmy pogadać.
Now, this place is starting to feel like home. Now that we can grow our own food, I think we can really make a go of this. Trouble is, the more we establish ourselves here, the more of a target we become. What we need is to get some defenses set up. Then maybe Preston will be able to relax a little bit.
What sort of defenses did you have in mind?
Walls, sandbags, turrets, whatever you can put together.
Z tym, że wieżyczki. Piesku. Zobaczmy zatem, jak to się tutaj umocnienia. No niby stać nas na to. No tego nie mogę, bo tutaj musimy mieć znawcę spluw. No dobra, niech będzie zatem. Zróbmy sobie jedną wieżyczkę. Myślicie, że tak na wejściu będzie spoko? No dobra, niech tak będzie. Ło, ona co, ona tak sama będzie nawalała?
Ej, no to ja zrobię dwie. Mamy sporo elementów, no ale to nie zmienia faktu, że te elementy mamy tylko i wyłącznie dlatego, że je tu wszystkie kurcze zbierałam, nie? Przetwórz, więc to całe zbieranko też nie idzie na marne. Mimo wszystko tutaj trzeba praktycznie wszyściusieńko zbierać, żeby mieć dużo elementów, żeby potem móc stworzyć. No ale co by nie było, tutaj każdy z tych budynków posiada coś fajnego. Tylko czy te wieżyczki tak same będą tutaj, kurczę, walczyły? Myślicie, że może jeszcze jedną dam tutaj? To akurat tak by ładnie w sumie wyglądało nawet. Ja je dobrze ustawiłam? Dobra, stwierdzę, że... Dobra, niech tu będzie trzecia. Jest ok? No, trochę za daleko, ale... Nie wiem, czy tu trzeba jakoś ludzi do nich przypisać, czy coś? Nie przypisano. Jaki mogę mu rozkaz dać? Nie wiem. Dobra, wyjdźmy z tego.
Don't take offense to Marcy.
Zobaczę, czy ja tu coś mogę kliknąć.
Working for the loss of
No nie.
Sturgis.
Sturgis.
Thanks for doing that. We'll all sleep better at night knowing we have some defenses set up. It's been a long road. But yeah, I think this is it. Home. Feels good.
What next?
Well, I guess figuring out how to get back to living instead of just surviving. Of course, you know you're welcome anytime. My door's always open to you. Windows, too. Some of the walls actually come to think of it. I guess I better get back to it. Take care now.
No dobra, udało nam się tutaj troszkę rozbudować. Teraz pytanko, co z tym... O, jeszcze mieliśmy tutaj mamuśce Murphy ogarnąć fotel. O, wskoczył nam też kolejny poziom. Więc w sumie elegancko. Kurczę, teraz pytanie tylko, w co byśmy tutaj chcieli przeinwestować. Tutaj jest żelazna pięść, kieszonkowiec. Tutaj plus 10 do odporności na obrażenia. Lepsza cena.
Poszukiwacz skarbów. Wiesz już, gdzie szukać ukrytych bogactw pustkowi, więc znajdujesz więcej kapsli w pojemnikach. Znajdujesz w pojemnikach jeszcze więcej amunicji. No amunicji póki co mamy sporo, więc może w coś ciekawszego. Twoja broń automatyczna zadaje 20% więcej obrażeń. Stimpaki przywracają 40% zdrowia, antyrad usuwa 40% napromieniowania. Wiecie co, ja chyba w to przyinwestuję. Co by nie było, zawsze staram się inwestować w moc, czyli w siłę. A tutaj jakby nas ktoś coś walnęło, to wolę, żeby się szybciej, kurczę, regenerować. No bo czasami mam takiego niefarta, że coś mnie tam postrzeli czy ugryzie. Dobra, co z tym A nie, tutaj jest jakiś fotel specjalny. A, zbuduj ten fotel dla mamuśki Murphy. Dobra, czyli mamuśka ma tutaj, kurde, upatrzony fotelik. Jak mogę to obrócić? A, dobra. To sobie jej tutaj... Czy może tak na ganku jej? Nie, dobra, niech sobie tutaj będzie. No i piknie. Fotelik jest.
I'm busy.
Co tam mówisz? Dobra, fotelik mamy. Luknijmy jeszcze na ten nasz warsztacik. Nie no, wychodzi na to, że tutaj wszystko jest pięknie. Więc nie wiem, kurczę, chyba mogę iść dalej, co? Trochę się cykam. Mam nadzieję, że tu nikt ich nie zaatakuje. Jak tutaj przeglądałam, to patrzcie, jak mamy warsztaty, to tak, sanktuarium, mamy ludzi 5, racji 6, woda 6, moc 0. Obrona 15, łóżka 5, zadowolenie 29. Więc no brzmi spoko, nie? Ciekawe, czy oni się mogą buntować i na przykład ode mnie odejść. No ale skoro mamy robić umocnienie, no to dla mnie logicznym jest to, że mogą nas jakoś, nie wiem, okradać. Chociaż byłoby mi smutno, jakby te wszystkie moje zapasy mi ukradli. No ale myślę, że ktoś na pewno gdzieś tam nas będzie atakował, nie? No tak logicznie myśląc. Tutaj, na tej skarpie nie mamy żadnej obrony. Myślę, że fajnie by było tam się kopsnąć na skarpę i dać im jakąś wieżyczkę, co myślicie? Ej, co ja kliknęłam? Dawaj na skarpę. Jak im zrobimy, myślę, że jedna wieżyczka będzie ok. No tam nie było jakoś nie wiadomo jakich, nie wiem, szczególnych zasobów. No ale jak już są moimi sojusznikami, no to fajnie by było ich tu jakoś obronić, nie? Tylko na dobrą sprawę, co ja mam bronić, kurczę, tutaj tego baraczka?
Okej, gdzie ja mogę... O, patrzcie, ej, znowu mogę sobie to zerwać.
Seems to be growing well.
Ej, oni się chyba nie obrażą za to, co? Bo na dobrą sprawę to oni mają tu wciul żarcia, więc w sumie chociażby dla tego jedzenia mogę ich tu bronić. Jak ja tu mogę w ogóle otworzyć warsztat? Dobra, tu jest łóżko, tak? Jakbym wiedziała, jak otworzyć tu warsztat, to bym im mogła tutaj zrobić jakieś zabezpieczenie. Chyba że ja muszę wybudować warsztat, czy nie? A, patrzcie, jest tu z tyłu. Dobra, mamy warsztat. Ciekawe, czy te zasoby, które mam w tamtym warsztacie, będę mogła też tutaj wykorzystać. A co to zadowolenie? Strzałka w dół. Dobra, wiecie co? Zrobimy im wieżyczkę. Taką jak u nas. Aha, dobra. Spoko. Czyli ewidentnie tutaj nie mam żadnych zapasów. To strasznie słabo. Dobra, jakiś stary grill. Trochę betonu. Ale ja potrzebuję elektronikę, zębatkę i olej. O Jezus, skąd ja mam to wziąć? Nie mogę im tego żarcia tutaj z tego stanowiska kucharskiego się pozbyć. To jest bardzo mała miejscówka. Trochę drewna. Czyli wychodzi na to, że ja tutaj muszę się pokręcić, a tutaj mają pompę wodną. Dobra, to ja im to zostawię. No przecież muszą mieć co pić. Stos gałęzi. Czyli po prostu muszę obczaić tutaj i poszukać jakiegoś... Coś muszę znaleźć takiego, co będzie miało zębatkę. Co tu będzie miało zębatkę? To jest jakieś palenisko? Dobra, niech sobie tutaj gotują. Zepsuta toaleta. No ale fajne jest to, że mają dużo żarcia. To ja tutaj się będę mogła wtedy przenosić i sobie podbierać to <laughs> jedzenie. Czyli na dobrą sprawę mamy już dwie miejscówki, z których możemy korzystać. No nie powiem, no fajnie by było im tutaj wybudować jakiś domek, bo <laughs> takie spanie tutaj... No to jakaś lodówka. Ej, naprawdę, jak kurczę mogę tutaj zrobić cokolwiek, skoro ja tu nic nie mogę zrobić? Nie ma nic, co miałoby elektronikę, zębatkę i olej. Czyli wychodzi na to, że muszę tutaj dać coś innego.
A to w ogóle wymaga prądu. Posterunek. O, dobra, posterunek im zrobię. Niech tak będzie. Tylko gdzie im go postawić? Tu? Wypadałoby to trochę przemyśleć, bo jak oni sobie mieszkają tutaj w tym domku i niby w tamtym, to może tu? Dobra, niech będzie. Chyba da się tu wejść, co? Dodało się to do obrony, czy nie? Chociaż wydaje mi się, że ja tutaj muszę kogoś... Hej, halo.
Let's trade.
A ty mogę handlować z nim.
Go ahead.
Co on ma? Jakieś naboje, kapsle. Nie, jednak nic od ciebie nie chcę, ale muszę się zastanowić, jak tutaj... Kurczę, czy ja dobrze w dobrym miejscu tutaj ten posterunek wzięłam? W sumie jakby tam ktoś szedł z tamtej strony, ale tutaj też by coś wypadało. Ale to jest za mało ludzi. Zróbmy tak, warsztat. Czy ja mogę coś z tobą zrobić? Osadnik. Rozkaz. Wymaga człowieka. Przypisz. Kurde, nie podnoś. Odłóż. Ej, ale dodało się. Dobra. Zobaczmy teraz, jak to się prezentuje. Która to była zakładka? Warsztaty. Czyli tak, postój ciężarówek. Skarpa. Kurczę, tu mają lepsze zadowolenie niż u mnie. Obrona 2. Czemu tutaj jest ten taki znak? Ej, mamy kolejny poziom. To sobie też od razu coś dodajmy.
Na czym ja skończyłam? A, na tym Żydku tutaj, że tam dodaję 40, teraz mogę mieć 60, ale muszę mieć poziom 18, więc jeszcze 10, więc na razie tego nie mogę wziąć. Dobra, broń automatyczna daje 20% więcej obrażeń. Kurczę, jak ja uwielbiam tę grę, ona jest <laughs> naprawdę wspaniała. Kobieciarz, chodzący z ciebie wdzięk i niebezpieczeństwo. Zadajesz kobietom 5% więcej obrażeń. Co kurde? Co to jest? Brzuch sołowiu. Twój układ pokarmowy przystosował się do szalonej postnuklearnej diety. Promieniowanie ze spożywanych posiłków i napojów ma na ciebie słabszy wpływ. Jest to jakiś pomysł. Chociaż... Dobra, na razie mamy jeszcze stimpaki, więc trochę też nie umieramy jakoś potężnie. Karabiny nieautomatyczne zadają 20% więcej obrażeń. Pierwsza liga, wybicie na orbitę, zadajesz o 20% więcej obrażeń bronią białą. Nie no, białą to ja nie będę tutaj walczyć. Zbrojmistrz. Chroń się przed niebezpieczeństwami pustkowi z dostępem do pierwszego poziomu modyfikacji pancerza. Tak średnio. Tutaj, by pokonać swoich wrogów, trzeba znać ich słabości. Wyświetla odporność celów, różne rodzaje broń. Nie, jesteś okazem zdrowia, zyskujesz plus 20 do limitu punktów wytrzymałości. Punkty wytrzymałości? Życiodajna moc. Jesteś okazem zdrowia. Zyskujesz plus 20 do limitu punktów wytrzymałości. Czy co, więcej zdrowia mam? Tak to rozumiem. O, to jest fajne. To pamiętamy, musimy pamiętać, że o tym samotnym wędrowcu, że jak podróżujemy samotnie, udźwig rośnie o 100. To mi się na pewno przyda przy naszym zbieraniu. Znawca spluw, modyfikacja broni. Kiedy się skradasz o 20% trudniej cię wykryć. Dodatkowe 5% obrażeń sprawi, że wrogowie będą czasem eksplodować w chmurze mięcha i juchy. Nie daj się trafić gałką oczną. Łe. Tajemniczy nieznajomy, kim on jest? Czemu mi pomaga? A kogo to obchodzi? Tajemniczy nieznajomy będzie się czasem pojawiał przy korzystaniu z łoc, by służyć ci wsparciem z zabójczą skutecznością. Piaskowy dziadek przysyła cię sama śmierć, więc potrafisz natychmiastowo zabijać śpiące osoby. Wyciszona broń zadaje o 15% więcej obrażeń w przypadku ataku z ukrycia. Haker, włamywanie się do średnich terminali. Pies bojowy, twój wierny psi towarzysz uczy się przytrzymywać wrogów, dzięki czemu łatwiej ich trafić. Chemioodporność. Kiedy zażywasz, nie zawsze przegrywasz. Masz teraz 50% mniej szans na uzależnienie się od używanych środków chemicznych. Ożeż ty! Ślusarz, twoje zręczne paluszki pozwalają ci rozpracować średnie zamki. Kowal. Dostęp do pierwszego poziomu modyfikacji broni białej. Ciężko zbrojny.
Dzięki treningom i wyćwiczonym uwarunkowaniom skuteczniej używasz broni ciężkiej, bombowo. Im większe boom, tym rzadszy tłum. Twoje materiały wybuchowe zadają o 25% więcej obrażeń. Wodnik, jesteś z wodą za pan brat. Podczas pływania nie zagraża ci promieniowanie i możesz oddychać pod wodą. Ej, to jest fajne. Tylko ile my będziemy pływać po to? To by nam się przydało w tym zadaniu, gdzie w tym zbiorniku musieliśmy nurkować. Przyjaciel zwierząt, podróżuj z bestiami, wyceluj bronią w zwierzę słabsze od siebie i zyskaj szansę na okiełznanie go. Kurczę. Złomiarz, nigdy nie wiadomo, co się przyda. Możesz uzyskiwać nietypowe komponenty z broni i pancerzy, takie jak śruby, aluminium i miedź. A tutaj nie mogę w ogóle. Nie ma czasu do stracenia. Twoje punkty akcji regenerują się o 25% szybciej, albo mam za niski poziom. To nie głupota po prostu. Myślisz inaczej. Losowo otrzymujesz 3 razy punkty doświadczenia za swoje dokonania, a im mniejsza twoja inteligencja, tym większa na to szansa. Nic tu nie mogę wziąć, za mało punktów mam. Mocny grzbiet. Zdobywasz plus 50 do udźwigu. Ale poziom 10 jest wymagany. Dobra, czyli za dużo tutaj i tak nie mogę wziąć. To co, bierzemy sobie to życie? Bo mam za mały poziom na razie. Nie mogę. Co ja mogę tylko tego kobieciarza? To trochę głupie jest. Skradanko. Dobra, może też za daleko poszłam. Powinnam bardziej najpierw w te pierwsze takie tutaj inwestować. Okradanie to nie. Pistolety nieautomatyczne. Ej, a tak swoją drogą to w ogóle co ja mam za broń? No ja mam zwykły pistolet, więc on nie jest automatyczny. Takie trudne pytanie, kurczę, no. Powinno być opisane. Więc znajdujesz więcej kapsli w pojemnikach. To może kapsle sobie weźmiemy, co? A może by te punkty u góry też pododawać troszkę? To jest ciężkie pytanie. Chociaż fajne było jeszcze... A może znawcę spluw? Strzelaj szybciej i celniej dzięki dostępowi do pierwszego poziomu modyfikacji broni palnej. To może to sobie weźmy.
O kurde, jaka animacja. No to nieźle. Okej, dobra, w takim razie udało nam się ogarnąć tutaj drugą miejscówkę. Mamy dodatkowy punkt. Dwa poziomy nam skoczyły tutaj. Kurczę, ale tutaj jest lokacja. Jać, jakie to są widoki straszne. Konkretnie. W takim razie zobaczmy, co tutaj mamy dalej do robienia. Z tą skarpą cały czas tutaj mam jakieś info. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Idź do Diamond City albo kino samochodowe. Mamy oczyścić to miejsce. Dobra, to to niech będzie w pierwszej kolejności. Tu mamy kino samochodowe. A, tutaj jeszcze nie byliśmy, więc tu musimy się kopsnąć z buta. Ale byliśmy tutaj, tak. No i tu mogę sobie skoczyć szybką podróżą i tam sobie potem po prostu podejdziemy ten kawałek. Zawsze się cykam, że tu w sumie praktycznie z każdej miejscówki może mi coś wyskoczyć. A co jeszcze tutaj chciałam sobie przy okazji zobaczyć? Mamy 23 steampaki i 9 antyradów. Dobra, steampak jest na dół. Tak się upewniam, co by mnie tu coś nie ugryzło. Kiedyś gdzieś. Ej. Ej, z czego się używało te punkty? O, dobra. Ej. Kurde, nie, tych to nie chcemy w sumie. Dobra, to trzeba porozwalać. Musimy z tych punktów korzystać. Tu jeszcze gdzieś jedna jest. Poważnie? A, czyli mogę sobie jeszcze tutaj te postacie zmieniać. A, nie mam punktów. Ej, pies go zjadł. No to spoko. Dobra, weźmy sobie to mięcho. A wiedziałam, po prostu czułam to jak nic, że mnie to coś zaraz przyatakuje. Dobra, tych krówek nie będę zabijać. O, srebrny widelec. Nieźle. Dobra, tu jeszcze jest jedna. Niech będzie.
No dobra, to jesteśmy praktycznie. Kino samochodowe. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!